Witam serdecznie. Z racji aury, która nas otacza, często pozwalam sobie ostatnio wspominać o produktach, które posiadają właściwości wspomagające nasze zdrowie, odporność i dobre samopoczucie. Jednym z takich produktów spożywczych, który obecny jest praktycznie w każdej kuchni, a jednocześnie kojarzony właśnie z dobrodziejskimi właściwościami, jest czosnek. Znany już w starożytności, wykorzystywany był m.in. do sporządzania leczniczych mikstur, które co i raz pojawiają się także w naszych domach, szczególnie właśnie w okresie jesienno-zimowym. Czy obecne domowe preparaty na bazie czosnku różnią się jakoś od tych staroegipskich? Nie mam pojęcia, gdyż aby to stwierdzić, musiałbym posiąść umiejętność czytania hieroglifów, co nie jest umiejętnością specjalnie łatwą. Nie wątpię jednak, że pewne podobieństwa są. Czosnek przez wiele wieków nazywany był wręcz rośliną leczniczą i stosowany na przeróżne schorzenia. Co ciekawe, Egipt jest do dzisiaj jednym z najważniejszych producentów czosnku. Bez problemu jednak jest on uprawiany na całym świecie, także i w polskich przydomowych ogródkach. Niezwykłą popularność w Europie czosnek zyskał dzięki kuchni śródziemnomorskiej. Do Polski przynieśli go jednak Tatarzy, którzy konserwowali nim mięso podczas swoich podróży. Prozdrowotne właściwości czosnku są w zasadzie wszystkim znane i bardzo cenione. Podobnie jak i jego charakterystyczny smak, dodający pikanterii wielu potrawom. Smak i zapach, bo o tym nie da się nie wspomnieć. Intensywność zapachu czosnku jest tak silna, że podobno odstrasza komary, a nawet wampiry. Chociaż nie mam do końca przekonania, czy tak jest w rzeczywistości. Faktem jednak jest, że na polskich ziemiach przez wiele setek lat czosnek pełnił ważną rolę i w zasadzie zupełnie się to nie zmieniło. Skoro o czosnku mowa, to warto też wspomnieć o tak zwanym czosnku niedźwiedzim, który nie jest wprost odmianą zwykłego czosnku, ale pod niektórymi względami nieco go przypomina. Posiada też całkiem sporo właściwości leczniczych. W Polsce można go spotkać rosnący w lasach, ale nie należy go jednak zbierać. Jest pod ochroną. Można bez problemu kupić jednak suszony niedźwiedzi czosnek w sklepie. A jak Państwo traktujecie czosnek? Używacie go w swoich kuchniach? Może ktoś z Państwa zna jakieś ciekawe przykłady zastosowania czosnku. Zapraszam do podzielenia się swoimi uwagami w komentarzach. Zapraszam także na zakupy do Netto oraz do innych lubianych sklepów, których oferty codziennie znajdziecie Państwo na kanale Gazetki i Promocje. Życzę więc zdrowia, bez względu na to, czy dzięki czosnkowi, czy nie, Udanych zakupów i zapraszam ponownie na kanał Gazetki i Promocje. Do usłyszenia.